Puka do Twojego domu obca, prawie siedemdziesięcioletnia kobieta i chce Ci zrobić zdjęcie. Okej. Prosi, żebyś siadł na krześle, błysk flesza, dziękuję, do widzenia. Dziwne? Raczej tak. Ale jeżeli taka sytuacja spotkała Cię przed dziewięćdziesiątym pierwszym rokiem, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że spotkałeś Zofię Rydet. Cześć, ja nazywam się Borys Niespielak, a to jest Zdjęcie w minutę, program, w którym opowiadam tylko o dobrych fotografiach. Ale zanim usłyszysz o najbardziej epickim projekcie w historii polskiej fotografii, to subskrybuj ten kanał, a jak ten film Ci się spodoba, to na końcu daj mi łapkę w górę. Zofia Rydet to polska fotografka urodzona w tysiąc dziewięćset jedenastym roku w Stanisławowie, która w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat rozpoczęła wędrówkę ku poznaniu i zapisaniu tego, jacy i kim jesteśmy. Bohaterami jej zdjęć byli głównie mieszkańcy wsi i małych miasteczek Podhala, Rzeszowszczyzny i Suwalszczyzny. Zresztą sama autorka o projekcie opowiada tak. Moja praca ma utrwalić to, co już się zmienia i co, choć jest jeszcze realną rzeczywistością, przestaje istnieć i może już w niedługim czasie będzie trudne do wyobrażenia. Ma pokazać wiernie człowieka w codziennym jego otoczeniu, wśród jakby tej otoczki, która z jednej strony staje się dekoracją jego bezpośredniego otoczenia wnętrza, ale która także pokazuje jego psychikę. Mówi czasami o nim więcej niż on sam. Projekt ewidentnie wpisuje się w pewien nurt fotograficzny, którego celem jest ocalenie przed zapomnieniem tych elementów naszej rzeczywistości, które nie mają szans przetrwać w pędzącym cały czas do przodu świecie. I jest to pewnego rodzaju misja bliska wielu fotografom, bo to właśnie zdjęcia mają moc zatrzymywania czasu. I ty też zastanów się, który z elementów twojego otoczenia, twojej kultury zanika. I może to jest temat na twój projekt. Technicznie każde zdjęcie jest bardzo podobne. Pani Zofia zawsze używała szerokokątnego obiektywu, lampy błyskowej, a mieszkańcy byli sadzani na tle jednej ze ścian mieszkania. I w sumie to tylko tyle. Żadnych fajerwerków, nie ma wydziwniania. Jest tylko jasno określona prosta forma, która pozwala w pełni skupić się na tej ogromnej ilości informacji zawartych w zdjęciach. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Meblościanki, wypchane bociany, dywany na ścianach, psy, koty, dziecko w zbożu, znów dywany, zegary, kwiaty. Przecież to jest normalne wyposażenie każdego domu. No może oprócz tego dziecka w zbożu. Tylko że nasz świat tak się zmienił, że te zdjęcia to jest jak wycieczka do innego wymiaru. A ja dokładnie pamiętam, że dla mnie to też kiedyś była rzeczywistość. Może nie czarno-biała, może nie tak surowa, Ale cały czas to jest rzeczywistość. I patrząc na te zdjęcia, wspominam moich dziadków, te wszystkie wakacje, które z nimi spędziłem i to, jak różnią się nasze życia. No właśnie, czy one się tak bardzo różnią? Czy ten obraz społeczeństwa, który ukazuje nam się na tych zdjęciach, jest aż tak odległy od nas samych? Ja tam widzę same podobieństwa. Takie same marzenia, takie same rodziny, taka sama starość, takie same pragnienia i takie same szczęście. Bo to nie jest historia o tych dziwnych, biednych ludziach, co im krowy przed chwilą z chałup powychodziły, tylko to jest historia o nas, o tym, kim jesteśmy, a przede wszystkim o tym, kim możemy się stać. I jeszcze jedna sprawa. W pierwszym zdaniu tego filmu opisałem proces niezbędny do stworzenia chociaż jednego zdjęcia. I dla wielu z nas ten etap, gdzie następuje pukanie do drzwi, może być tym najtrudniejszym. Jak to jest iść do domu obcego człowieka, wejść mu tam z buciorami i jeszcze zrobić mu zdjęcie? I nie będę tutaj kręcił. To już jest taki level mistrzowski. Trzeba mieć ogromne przekonanie, że to, co robimy, jest istotne nie tylko dla nas, ale i dla całego świata. I najlepiej, żeby to było dobre. Warto brać przykład z Zofii Rydet i fotografować ludzi. Niekoniecznie w domach, ale na ulicy. Spróbuj. Zobaczysz, że przy pierwszej rozmowie, przy pierwszym zdjęciu cała ta trema, strach, lęk gdzieś szybko znikną. A ty zostaniesz z ogromnym, bardzo ważnym doświadczeniem i mam nadzieję, że z dobrymi zdjęciami. Trzymajcie się, cześć. Alex Majoli. Spójrzcie na to zdjęcie. Ten kryzys migracyjny przedstawiony w jednym ujęciu. To zdjęcie jest jak obraz przedstawiający scenę biblijną. Martin Parr w dziewięćdziesiątym pierwszym roku pojechał do Laponii i tam fotografował w siedzibie prawdziwego świętego Mikołaja. Jak to bywa u Martina Parra, nic nie wiadomo, choć wszystko jest podane jak na dłoni.